I witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Dirt 3. Tym razem Smelter. Wjeżdżamy od razu. I tak jak wcześniej jechaliśmy S2000, potem jechaliśmy Open, tak teraz pojedziemy w Pro. I chyba tutaj pojedziemy... Korci mnie ten Citroen C4, bo on naprawdę, naprawdę fajnie się prowadzi. Naprawdę jest taki w punkt, mi się wydaje, jeżeli chodzi o prowadzenie jego. No i skorzystałem z tego Citroena. Z Citroena Total WRT. O, nie sprawdziłem tego kalendarza. Zapomniałem. Teraz sprawdzę na szybko, dobra? Akurat się ładuje to, prawda.
You've been doing so well in head-to-head races recently. No need to break that streak now.
A, 24. Miałem rację. Tak jakby delikatnie klatkowało. Powiem wam generalnie.
Left 3 very long.
No i klatkuję dalej.
40.
Nie wiem, o co chodzi. Chyba coś jest z...
Care crest into right 2.
Bo poprzedni odcinek cały... Znaczy nie oglądałem go całego.
40. Left 6 into building.
Bo tak jakby no zakończyłem poprzedni i poczekałem, aż mi się tylko zrenderuje.
Left 6 on exit. Care crest into left 2 opens.
Znaczy przetworzę do pliku AVI i puściłem drugie nagrywanie, więc nie patrzyłem go, ale tak jak patrzyłem na podglądzie, no to nie było problemu.
80 over concrete. Jump flat left 4.
A tutaj widzę, że znowu jest te klatkowanie.
Under bridge and over bridge. 40.
No już prawdopodobnie będziemy musieli się z tym męczyć do końca tego zagrajmy.
Right 3 long. 60. Right 4 plus very long.
No trudno, no.
80.
W sensie nie wiem, czy to jest spowodowane.
Under bridge, left 5 tightens keep in.
No jeżeli jest to faktycznie spowodowane tym, że na przykład procesor się zabija, że tak powiem,
Right 6. Left 3 into left 4.
procesami, jest ich za dużo, jest przeładowany, no to nic z tym nie zrobię, tak?
Over concrete. Left 6, right 3. Left 5, keep in.
Zwiększyłem ustawienia, że tak powiem, bitrate'u.
Over bridge. 40. Left 4 plus long.
Zwiększyłem też samą, że tak powiem, jakość.
To finish.
Różnica jest nieduża, bo to jest trochę lepiej niż gigabajt na Na 20 minut. Tam chyba półtorej, coś koło tego. Teraz widzę, że przestało klatkować. Nie ogarniam tematu. Dobra, ale przejdźmy na tym, jak wygląda nasza lista startowa na Smelter. I w tym momencie już zostali tylko kierowcy z nami. Ci, którzy faktycznie są prawdziwymi, prawdziwymi personami. Czyli został Ogier, Chris Meek i Ken Block. Tak więc lecimy. Chyba będziemy mieli Ogier teraz. No i na koniec będziemy, jeżeli wygramy, to na koniec będziemy tłukli z pary, znaczy z kimś z pary Meek Block. Dodałam, że Block. Dokładnie, Ogier.
60. Right 4 plus, very long. 80. Under bridge, left 5 tightens, keep in. Right 6. Left 3 into left 4.
No chyba to akurat nawierzchnia w Smelter to jest chyba zawsze mokra, akurat w tym head to head.
Over concrete. Left 6. Right 3. Left 5, keep in. Over bridge. 40.
Bo tu jest dosłownie widać, że jakby padało chwilę temu.
Left 4 plus, long.
Zrobili w ten sposób te smelter i tyle.
Left 3, very long. 40. Care crest into right 2.
No, trochę mną zawiało.
40. Left 6 into building. Left 6 on exit. Care crest into left 2 opens. 80 over concrete.
No, jestem baranem.
Jump flat, left 4. Under bridge and over bridge.
Czy po prostu stwierdziłem, że tak jakby wyhamuję, tak?
40. Right 3 long. To finish.
A to prawda nie była. Nie dałem rady wyhamować, ale i tak wygraliśmy. W S2000 chyba było najbliżej. No, chociaż ten Meek tam nie dużo tracił, tylko tam potwierdza się teoria, którą powiedziałem wcześniej. Ogier to ogór. <laughs> No ale pamiętam, to było w tym chyba rajdowym, tak powiem, rozdziale. To było, albo to było jeszcze przy normalnym sezonie, albo to był ten World Tour, ale zgaduję, że raczej World Tour. Że Ogier to ogór. No i dobra, Citroen versus Mini.
Right 4 plus, very long.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tam Mik niedużo wygrał, bo tam była chyba sekunda pomiędzy...
80. Under bridge, left 5 tightens, keep in.
Ojojoj. Pomiędzy Blockiem a Mikiem była właśnie sekunda.
Right 6. Left 3 into left 4. Over concrete. Left 6, right 3. Left 5, keep in. Over bridge.
Niby 4 sekundy już traci.
40. Left 4 plus, long.
Dość sporo.
Left 3, very long. 40. Care crest into
No i kolega chyba nie domaga.
40. Left 6 into building. Left 6 on exit. Care crest into left 2 opens.
Tak mi się wydaje. Może ta nitka jest dłuższa i tyle.
80 over concrete. Jump flat, left 4.
Jaka różnica? 6 sekund, okej.
Under bridge and over bridge.
Lepiej niż pan Ogier na pewno.
40. Right 3 long.
Bo Ogier miał dychę w tym miejscu.
To finish.
Ale i tak Mik nie podobał. Nie podołał. Ale czas mieli chyba coś koło 27 sekund. Gdyby on pojechał tak jak z Blockiem, to byśmy walczyli. A tak to zostali zaorani. Trochę przykro. Na następny odcinek będę musiał sobie soczku dolać do kufla. No dobra, to jest drugi tor. On chyba idzie po prostu w drugą stronę i tyle.
Right 4 plus long.
Te tory to się niczym nie różnią.
40. Over bridge. Right 4, keep in. Left 4 long, tightens late, over concrete. Right 6. Onto gravel, 40.
I jedziemy ze Stefano Ravaglia?
Right 3 very long, tightens late.
Jakoś tak.
60. Left 6.
Niestety, Stefano, musisz dostać lanie.
Right 4, keep in.
Mam nadzieję, że kolegom teraz pójdzie trochę lepiej.
60. Left 4 plus long.
Żeby faktycznie, nie wiem, żebyśmy się mogli trochę spocić. Chociaż powiem wam, że zapocony to ja sam jestem zapocony, po pachy.
80. Left 3 long. 40. Over bridge.
No już widzę, że sporo traci. On dopiero tu jest.
Into right 4 opens. 60. Crest, jump. Over concrete. Right 3 long. Over bridge. Right 6 into building. Right 5 on exit. Left 3 tightens to 2. Over narrow bridge. 40. Right 2 plus. To finish.
No, a z tej strony chyba trochę wolniejsza trasa. Chociaż tam kilka błędów popełniłem, to... No i sytuacja się powtarza, że tak powiem. Ekipa, że tak powiem, wirtualna została wywalona. Tylko widzicie, ja mam minutę 27, reszta ma to minutę 29, czyli jest dość powiedzmy ok, jeżeli chodzi o te czasy. A mój kolega miał minutę 41. Dziwne. Znaczy pewnie jest to spowodowane po prostu przez poziom trudności. Ale jak ja już tą piątkę tam ustawiłem, to już tego nie ruszałem. Powinna być, aż powiem wam, że aż sprawdzę. Mogę chyba sprawdzić. Powinienem. Difficulty assist. No właśnie. Jest piąty poziom, więc jedziemy dalej.
Right 4 plus long.
I znowu się, tak powiem, mierzymy z panem Ogier.
40. Over bridge. Right 4 keep in. Left 4 long, tightens late, over concrete. Right 6. Onto gravel, 40.
Zobaczymy, jak mu pójdzie.
Right 3 very long, tightens late. That was lucky. 60.
A, tam szczęśliwe. Mhm.
Left 6.
Delikatnie dołożyłem drzwiami.
Right 4 keep in.
Czepiasz się, panie pilot.
60. Left 4 plus long.
Ej, koledzy są bliżej.
80. Left 3 long.
Znaczy koledzy.
40. Over bridge.
A, to...
Into right 4 opens.
No powiedzmy tak, z 2 sekundy szybciej jest na tym etapie. 8 sekund traci.
60. Crest, jump. Over concrete.
Masakra.
Right 3 long.
Over bridge. Right 6 into building. Right 5 on exit. Left 3 tightens to 2. Over narrow bridge. 40. Right 2 plus. To finish.
Nie, prędkościowo jest to samo. Też minuta 26. No i dobra. No to teraz Chris Meek. Okej, oni stracili mniej. A na przykład Ogier stracił... To jest. A nie, dobrze, dobrze. Myślałem, że wrzuca nam nas w kolejną tą imprezę. A tu jeszcze finał do rozegrania. No, teraz się zrobiło sucho. Dobra, zwracam honor. Jest tu sucha trasa.
Right 4 plus long.
I to powinno być widoczne też w czasach.
40. Over bridge.
Powinno, w sensie, mam nadzieję,
Right 4 keep in. Left 4 long, tightens late, over concrete. Right 6.
że tak jest.
Onto gravel, 40. Right 3 very long, tightens late.
Ja tam nie czuję, żeby jakoś dużo, dużo bardziej przyczepny była ta nawierzchnia.
60. Left 6. Right 4, keep in.
Może trochę.
60. Left 4 plus long. 80. Left 3 long, 40. Over bridge. Into right 4 opens.
Ile pan Mik traci teraz? Ciekawe.
60. Crest, jump. Over concrete.
11 sekund.
Right 3 long.
To już lepiej chyba było polać tę nawierzchnię wodą, bo
Over bridge. Right 6 into building.
no gorzej idzie chłopakom.
Right 5 on exit. Left 3 tightens to 2. Over narrow bridge. 40. Right 2 plus. To finish.
Oj, dużo, dużo szybsze jest. 3 sekundy urwałem tak o. Więc faktycznie ta trasa dużo szybsza. 13 sekund Mik stracił. Ciekawe, co się dzieje w prawdziwym życiu z Chrisem Meekiem, bo od jakiegoś chyba 2018-2019 nie startuje już w tej najwyższej kategorii WRC. Ciekawe, co się z nim teraz dzieje. Pamiętam jego wygraną w Meksyku.
W 2017 roku, jak na Power Stage'u wyleciał gdzieś tam w parking. W ogóle on tam tego jakiegoś pick-upa zniszczył, jakiś samochód, w ogóle tam po jakimś kartonie przejechał. Takie historie były z tym Mikiem akurat w tym Meksyku, że no totalnie Meksyk, mówię wam, był. No ale wygrał wtedy, faktycznie wygrał, po prostu chyba stracił tam z 15 sekund, ale miał na tyle dużą przewagę, że faktycznie dojechał. No dobra, no. My mamy już World Tour zakończony, jeżeli chodzi o head to head, w ogóle to jest Puma, okej. No i w przyszłym odcinku będziemy się widzieć z Gymkhaną. Jeszcze tak spojrzę ten Gymkhana szybko, pozwolicie. Będzie Monaco i Koloseum 3 razy, 4 razy po 1,5 minuty, czyli to będzie 3 minuty? 6 minut będzie, okej. Powinno szybko pójść. Powinno szybko pójść. Dobra. Z tego miejsca już was żegnam i do następnego. Cześć.